Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Kasia Bednarska, jeżeli jeszcze tego <laughs> nie wiesz, a w tym odcinku trochę powiem na temat moich takich żali, nie wiem, to będzie taki mój trochę, brzydko mówiąc, wyrzyg dotyczący tego, dlaczego się wkurzyłam na dietę i w ogóle o co chodzi z tym moim właśnie tutaj, brzydko mówiąc, wyrzygiem. Jeszcze tak zanim zaczniemy, to chciałam Wam powiedzieć, że tutaj za ścianą robi obiad mój mąż, także mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś za bardzo słychać, ale jakieś tłuczenie tymi, tłuczenie jakimiś, wiecie, przedmiotami kuchennymi czy coś takiego, szafkami, no może być gdzieś tutaj słychać, no ale tak jak mówię, mam nadzieję, że mikrofon nie będzie tego wszystkiego zbierał, więc sobie lecimy z dzisiejszym odcinkiem podcastu. Oczywiście jeszcze tak dodam, że jakby to jest podcast, to nie jest indywidualna konsultacja, on ma tylko na celu Was informować, edukować i zwiększać świadomość, więc nie zastąpi konsultacji i też nie należy tego traktować tak jak jakąś konsultację, bo ja oczywiście nie wiem, w jakiej sytuacji jesteś Ty, nie mam pojęcia, jak tam Twoje wyniki badań i tak dalej, i tak dalej, więc nie można robić tutaj w podcaście takich rzeczy, jakie robi się na przykład z, w, na indywidualnych konsultacjach, prawda? Mam nadzieję, że to jest jasne. Dobra, słuchajcie, przechodząc do dzisiejszego odcinka, już tak tematy, tematu konkretnie diety, dlaczego się wkurzyłam na dietę i o co chodzi, to ogólnie powiem Wam, że miałam taką sytuację, że dodałam taką zajebistą rolkę, przynajmniej mi się bardzo podobało, w ogóle mi każda rolka moja się podoba i później się dziwię, czemu, czemu Instagram w ogóle tego nie wypuszcza dalej, no ale widocznie nie jest to coś, co dla Was jest <laughs> zajebiste, ale czasem powiem Wam szczerze, że jak patrzę na te rolki innych twórców, które się wybijają, to no nie wiem, mam jakiś taki, brzydko mówiąc, ból dupy. Dlaczego tak się dzieje? No ale dobra, to już inna sprawa. W każdym razie dodałam zarąbistą die- rolkę na temat diety i jej y, wpływu na różne czynniki. Tam był mózg, jajniki i coś jeszcze. Nie pamiętam co dokładnie. Hmm, Chyba jelita? Chyba tak. I jakby ja sobie myślałam, że to jest naprawdę fajna rolka i taka też otwierająca oczy, że no tyle mamy wpływu na różne rzeczy i tam w opisie opisałam, jakie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I w sumie zdałam sobie sprawę po tej rolce, że kurczę, i też po komentarzach, jakie tam się pojawiały, że chyba cały czas gdzieś tam się traktuje dietę jako taką dietę, wiecie, że dieta restrykcja, dieta odchudzanie i tak sobie myślę, że może, być może, że za każdym razem jak gdzieś tam mówię na Instagramie, czy w podcaście, czy gdziekolwiek indziej na temat diety dobrej dla, nie wiem, załóżmy hormonów, dobrych dla, nie wiem, przywrócenia owulacji, dobrych w P C O S, to ludzie sobie myślą, że to trzeba przechodzić na taką Dietę, dietę, w sensie, że ograniczenia i restrykcje. I miałam takie, kurde, wytyfy, w sensie ja jakby wiem, że to jest trochę moja bańka i wiem, że jakby nie trzeba tego wszystkiego wiedzieć, bo też wiem, jak wygląda edukacja w Polsce na temat żywienia, jedzenia i tych wszystkich terminologii, ale jednak mnie to gdzieś tam to boli, że no właśnie tyle się mówi o tej diecie i o takim podejściu całościowym do jedzenia, o tym, że jedzenie ma wspierać, w sensie ma, dieta ma wspierać, a gdzieś tam cały czas w głowie otwiera się takie, że dieta to, nie wiem, na przykład odchudzanie. Więc jak ja dodałam tą rolkę, że e, no na co może tam, już nie pamiętam jaki tam był główny, wiecie, jej tekst, ale no, że coś tam, że, e, że czy potrzebujesz diety, no i tam właśnie było, że dla mózgu, dla jajników, dla, dla jelit, tak, potrzebujesz diety, tak? No i ja sobie pomyślałam, kurde, przecież to chodzi o to jedzenie, nie? Na co dzień, po prostu, żeby ono było sprzyjające dla tych, powiedzmy, narządów, dla tych rzeczy, co tam się dzieją w naszym organizmie, a nie o to, że jakby, nie wiem, żeby przechodzić na dietę, tak? Bo jakby dieta, w ogóle słowo dieta oznacza po prostu nasz taki całościowy styl żywienia, taki codzienny. Więc my codziennie jesteśmy na jakiejś diecie, każdy z nas jest na jakiejś diecie i ja tak to właśnie traktuję. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że jak prowadziłam też webinar, on cały czas jest dostępny u mnie na, w sklepie, właśnie nazywał się Dieta odżywcza dla hormonów, teraz ma zmieniony tytuł i nazywa się Jak komponować posiłki w zaburzeniach hormonalnych. Oczywiście zostawię Wam linka też w opisie tego odcinka. To jak zmieniłam tytuł, to ten webinar zaczął się zdecydowanie lepiej sprzedawać, bo no jakby wiecie, ta dieta, dieta, odżywcza dieta dla hormonów pewnie była kojarzona z jakimś takim czymś niefajnym, no bo umówmy się, no raczej właśnie ludzie nie chcą przechodzić na dietę, ludzie nie chcą stosować diet, chyba że no, dobra, wiadomo, są też wyjątki, bo myślę, że osoby, które no potrzebują schudnąć, one, one mogą przechodzić na dietę i mogą chcieć przejść na dietę, ale wiecie, jak mamy taką dziewczynę, która ma jakieś zaburzenia hormonalne, obfitą miesiączkę, no to ona nie chce przechodzić na dietę, no bo po co jej dieta, skoro traktuje dietę właśnie jak jakieś takie wyrzeczenia i restrykcje. To też jakby rozumiem ten tok myślenia, ale trochę mnie to boli właśnie, że, że tak to wygląda w naszym społeczeństwie i e, że nie rozgranicza się jakby diety w kontekście dieta odchudzanie, a diety właśnie tego, co jest na talerzu. Bo jeżeli chcemy tutaj wspierać hormony, działać dla hormonów, no to też nam nie chodzi o to, żeby przejść sobie na jakąś dietę na, nie wiem, trzy miesiące, czy tam na miesiąc i tak dalej, bo no tutaj to tak nie działa, że tak jak na przykład w odchudzaniu, nie? Że wystarczy nam dieta na trzy miesiące powiedzmy i no faktycznie schudniemy przez te trzy miesiące. W takim oczywiście dużym, dużym uproszczeniu. Ale znowu w kontekście hormonów to my chcemy, Po prostu jakby żeby to jedzenie nasze na co dzień wspierało ten nasz organizm i jakby było takim czymś, taką kluczową rzeczą, podstawową rzeczą, która jest zadbana w naszym, w naszym życiu, tak, stylu życia, więc jeżeli na przykład chcecie odzyskać regularne miesiączki, no to nie wystarczy pójść na dietę na dwa miesiące, czy tam nawet na cztery miesiące, tylko po prostu musi ta dieta was wspierać na co dzień, w sensie to już od teraz do końca życia trzeba po prostu dbać o te podstawy. Swoją drogą też Wam za chwilę powiem jeszcze, co to, co, co, co są dla mnie te podstawy, żeby tak tutaj Was nie zostawić z niczym, ale już mam wrażenie, że mówiłam o tym bardzo, bardzo, bardzo dużo razy, więc na pewno są też odcinki podcastu dotyczące samej diety. W ogóle teraz tak rozkminiam, że to słowo dieta naprawdę jest takie niefortunne i być może, no właśnie, te wszystkie rzeczy, gdzie ja mówiłam o diecie, dieta na to, dieta tamto, to, to one się nie niosły na przykład z tego powodu, że właśnie kojarzy nam się to źle. W ogóle powiem Wam, że swoją drogą też słowo dieta jest trochę nacenz- nacenzurowanym w kontekście Instagrama i tak dalej, bo do tej pory jak dodawałam jakieś takie rzeczy typowo, gdzie było słowo dieta, na przykład jakieś rolki czy, czy posty, to te posty i te rolki często były przez Instagram blokowane ze względu na jakąś mowę nienawiści czy coś takiego. W ogóle to, to jest absurd. Często w ogóle też mi Instagram blokuje posty ze względu na promowanie nielegalnych substancji. Nie wiem, jak to jest dokładnie określone w, w, na Instagramie, ale ogólnie hit, jak wrzucałam post na temat antyoksydantów i też Instagram uznał, że, że to jest jakieś tam promowanie alkoholu, tytoniu czy narkotyków, więc no brawo, pozdro. No i w każdym razie też a propos tej rolki, o której mówiłam na początku tego odcinka, to Instagram no właśnie uznał, że ona jest nie bardzo i ją zablokował, no więc ona ostatecznie została też usunięta z mojego profilu, bo niby Instagram później uznał, że faktycznie mm, popełnił gafę, popełnił błąd, ale ona cały czas wisiała u mnie jako status konta, wiecie, taki niekorzystny, a to już może wpływać na zasięgi i w ogóle, więc po prostu zdecydowałam, że usunę tego, e, usunę tego posta, e, tą, tą rolkę i tyle, więc to są po prostu takie, wiecie, głupie rzeczy, które no jednak wpływają na co dzień na moją pracę i to jest w ogóle przegięcie, dlaczego tak się dzieje, ale z drugiej strony jak sobie weźmiemy, okej, słowo dieta i rozpracujemy je tak, jak większość ludzi, myślę, myśli na temat diety, no to ja się też nie dziwię, że Instagram chce blokować takie treści, ale kurde, niech to będzie, no jakoś, niech to działa dobrze, niech to działa dobrze po prostu. Także to jest taka pierwsza rzecz, o którą gdzieś tam mam taki żal, że, mm, że myśli się właśnie w kontekście diety, tak wiecie, tylko od, od do i nie patrzy się też, co, co, co to słowo w sumie oznacza i jakby co to dla nas oznacza. W sensie wiem, że pewnie słuchają mnie takie osoby, które wiedzą, co to jest dieta i rozumieją mnie doskonale, jak ja mówię dieta dla hormonów, dieta i, i dla czegoś tam i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak jak chcę wyjść gdzieś tam dalej do ludzi, jakby prze, poza tą moją bańkę tutaj wspaniałych moich odbiorczyń, no to już się robi problem, nie? Bo ludziom to trzeba tłumaczyć, ludzie się gubią, ludzie nie wiedzą, o co chodzi i No z jednej strony fajnie, że są takie <laughs> materiały ode mnie, które to tłumaczą, a z drugiej strony no jednak nie o to mi chodzi, żeby tutaj promować właśnie ograniczenia, restrykcje i, i tak dalej, i tak dalej, albo żeby promować, zaka- że nie można jeść słodyczy już nigdy, tak, bo z tym się też kojarzy dieta. No to zupełnie nie o to chodzi. W ogóle jeszcze a propos tego, co mówiłam wcześniej, dotyczących tego, że w zaburzeniach hormonalnych nie chodzi nam o to, żeby przejść sobie na jakąś tam dietę, to, to tutaj też trzeba pamiętać, że coś musiało spowodować tą dys-, dysrównowagę w naszym organizmie i bardzo często to jest właśnie no, słaba dieta, tak? Dużo wysoko przetworzonych produktów i tak dalej, jakaś no, niepełnowartościowa i tak dalej, i tak dalej. Więc skoro na przykład sobie wejdziecie nawet na tą dietę, ale będziecie to traktować jako od do, czyli na przykład na pół roku, no to później po tym pół roku, jak to znowu się sypnie, no i znowu będziecie jeść słabo, no to też nie ma co liczyć, że organizm znowu tej równowagi jakby nie straci, bo prawdopodobnie ją straci, tak jak to się wydarzyło wcześniej. E, także no myślę, że tutaj warto wiedzieć o tym, że chcemy tutaj naprawdę pracować na takich podstawowych nawykach nawet, żeby jakoś ten organizm wyprowadzić i żeby później go utrzymać w tym dobrym stanie, w tej, w tej dobrej równowadze, w tej homeostazie. Bo jeżeli będą się działy takie same czynniki, które doprowadziły wcześniej do rozwoju zaburzeń hormonalnych, no to przykro mi bardzo, ale nie ma co oczekiwać, że w tym razem organizm jakby zareaguje inaczej. A mówiąc jeszcze tak, mówiąc jeszcze o tych rzeczach właśnie, to jest też taka teoria, hipoteza, bo nie wiem, czy to jest do końca jeszcze potwierdzone, aczkolwiek, że organizm pamięta te wcześniejsze zaburzenia, tak? Więc jakby jeżeli następują te same czynniki, które spowodowały wcześniej e, jakieś problemy, no to one nawet mogą być dla nas teraz bardziej takie problematyczne, bardziej, no szybciej nasz organizm może zareagować na te czynniki tak negatywnie, bo on już wie, co się działo i on będzie szybko reagował reakcją stresową. I w ogóle też taka ciekawostka, pamiętajcie, że zawsze reakcja stresowa ma, pre, pre, ma pierwszeństwo nad naszymi hormonami, tak? Czyli jak jesteśmy w takim permanentnym stresie, no to zawsze stres ma przewagę, dlatego właśnie często gdzieś tam ten stres nam miesza w cyklu i jest w sumie bardzo częstą przyczyną zaniku miesiączki takiego całkowitego albo nieregularnych miesiączek, więc tutaj też tak wklejam to dla Was dodatkowo, żeby Wam o tym przypomnieć. Kolejna sprawa dotycząca właśnie diety, właściwie samego słowa diety, to powiem Wam szczerze, że też jeszcze nie znalazłam jakiegoś takiego zastępnika, który by oddawał to, co chcę mówić. Ogólnie od y, czasu tej rolki zaczęłam mówić bardziej o jedzeniu, jedzonku i, i tak próbuję to przemycić, ale no nie pasuje mi to, po prostu nie ma słowa, które by mi gdzieś tutaj e, fajnie było takim odpowiednikiem słowa dieta, e, no bo jedzonko no brzmi tak, no nie wiem, no nie nazwę chyba raczej webinaru jedzonko dla hormonów, tak? Chociażby oddawało bardziej, o co mi chodzi. Jak się nawet gdzieś tam pytałam jakiś czas temu na, na Instagramie, jaki zamiennik e, słowa dieta, no to gdzieś tam podpowiadałyście mi, że może odżywianie, może sposób żywienia, ale no to brzmi tak, Dla mnie słabo, szczerze mówiąc, dla mnie słabo to brzmi. I powiem Wam szczerze, że teraz, kiedy też piszę książkę na temat właśnie diety w zaburzeniach hormonalnych, gdzie będzie właśnie no, o, o diecie, czyli o tym, co na co dzień warto jeść, jak jeść, jakie są badania naukowe na ten temat i tak dalej. I będą tam poruszone te podstawowe zaburzenia hormonalne jak P C O S, F H A, bolesne miesiączki i tak dalej, i tak dalej, to, to tak zaczęłam się zastanawiać właśnie, czy też tego tytułu nie warto by było zmienić, bo no jeżeli ktoś zobaczy na półce dieta w zaburzeniach hormonalnych na przykład, no to pff, nie wiem, jakby nie mam pojęcia, czy to, czy to będzie fajny, fajny tytuł, więc może gdzieś tam też pogadam z redaktorką, czy, czy, czy ona ma może jakiś inny pomysł, jak to można by było nazwać, albo niech tam pogada z marketingiem, czy, czy czymś tam, chociaż hmm, może z marketingowego punktu widzenia słowo dieta jest chodliwe, nie? Więc aj, tutaj po prostu dużo, dużo rozkmin mam na ten temat, na, na ten temat właśnie tej, tego głupiego słowa dieta i na ten temat, y, jak można ten, tą, to mówić inaczej, o co, o co mi chodzi. No bo tak jak mówiłam wcześniej, nie chcę być tutaj kojarzona z y, jakimiś dietami w kontekście, nie wiem, restrykcji czy coś takiego. W ogóle też ciekawa sprawa jest taka, że mm, często no, dziewczyny jak się dowiadują, że mają na przykład P C O S czy tam insulinooporność, to słyszą, że muszą być na diecie właśnie o niskim indeksie glikemicznym i tak strasznie się tego boją, przynajmniej tak to odczytuję, że to jest takie niefajne i, i w ogóle. I to jest też taka kolejna rzecz, że ja w ogóle też nie uważam, żeby to było jakoś bardzo takie problematyczne i, i to chyba też jest kwestia tego, co tam gdzieś się widzi w internecie na co dzień i jakby co wynika też z trudności w, w takim właśnie zastosowania tych wszystkich zasad do swojego życia, do, według swoich jakby możliwości i w swoim jakby takim odniesieniu do siebie. O, może, może w ten sposób powiem. I e, powiem Wam, że no ja jestem na diecie o niskim indeksie glikemicznym, właściwie chyba już od jakichś wielu, wielu lat i no uważam, że robię to dobrze, a też nie uważam, że mam jakieś restrykcje w swoim życiu, więc to też nie jest tak, że muszę ważyć każde ziarenko ryżu i to też nie musi być tak, że każdy ryż, który jem, będzie razowy, dziki, albo tam czerwony, albo nie wiadomo jaki. E, dlatego ja zawsze w takich <laughs> sytuacjach odpowiadam, że e, indeks glikemiczny to nie jest tylko to. Więc, ale wy już pewnie tak wiecie, jak, też wiecie, jak jesteście na bieżąco z odcinkami, że stabilność to jest też coś więcej w kontekście właśnie diety. No ale właśnie, to też jest kolejna sprawa, ta dieta o niskim indeksie glikemicznym. I no nie wiem, mam z tym problem. Ciekawa jestem, czy w ogóle rozumiecie mój punkt widzenia i wiecie, z czym ja się tutaj w głowie muszę, muszę, no nie muszę, ale jakoś tak rozkminiam to bardzo mocno, powiem wam, od tych chyba dwóch tygodni. W ogóle jak e, zaczęłam to, to rozkminiać, to właśnie miałam wtedy okazję, nie okazję, właściwie miałam ochotę usiąść, żeby nagrać jakiś odcinek podcastu właśnie na ten temat, żeby wypluć taki na, na jakby na bieżąco te wszystkie swoje rzeczy z siebie, no ale to niestety mi nie wyszło, dlatego siadam dzisiaj, a, ale sobie zapisałam takie główne rzeczy, o którym chciałabym powiedzieć, więc to by było na razie tyle na temat diety i na mojego wkurwu, za przeproszeniem, właśnie na dietę, bo naprawdę mam z tym duży problem, mam z tym duży problem z tym słowem i nie wiem, jak sobie z tym poradzić, nie wiem, co dalej począć w moim życiu, no bo jednak gdzieś tam dieta jest dużym, dużą rzeczą, którą się zajmuję, chociaż też z drugiej strony powiem Wam szczerze, że ja już nie wiem, czy ja jestem bardziej dietetykiem, czy, czy kim ja jestem, bo no gdzieś tam okej, dieta jest ważna, ale też no, zajmuję się wieloma innymi rzeczami, więc no i nie robi też jadłospisów już indywidualnych w ogóle, więc jakby no, gdzieś tam wykraczam poza ten, ten bycie tylko i wyłącznie, no nie wiem, dietetykiem i znowu w takim kontekście rozumienia tego słowa, powiedzmy, ogólnego. I też <laughs> mogę Wam powiedzieć taką śmieszną sytuację, która mi się przydarzyła dzisiaj a propos tego, bo dzwoniłam do stolarza, żeby tam się umawiać na, wiadomo, robienie kuchni i tam mebli do, do domu. I dzwonię do niego i napisałam mu w końcu es em es a, bo nie odbierał ode mnie i wyświetlało mu się po prostu, że no właśnie chyba z jakiegoś tego rejestru firm, że jest, że dzwoni właśnie dietetyk Katarzyna Bednarska i dlatego nie odbierał, bo by w ogóle nie wiedział, że to jest, że, że, że w ogóle o co chodzi, tak? Nie wiedział, o co chodzi. Dopiero jak mu napisałam es em es a, że jestem zainteresowana tutaj usługami stolarskimi, to do mnie oddzwonił. <laughs> Więc to też jest ciekawe, ale to tak totalnie off topic. Po prostu dzisiaj wydarzyła mi się taka sytuacja i, i w sumie nie wiem, po co ją powiedziałam, ale powiedziałam. Dobra, słuchajcie, wiecie co, żeby was tak nie zostawić tutaj z niczym, to też może Wam powiem, jakie są dla mnie takie podstawy, od których zawsze zaczynam, jeżeli chodzi o jedzonko sprzyjające hormonom. No właśnie, jedzonko, no. Ale powinna powiedzieć dieta sprzyjająca hormonom, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi już, że to chodzi właśnie o to, co kładziecie na talerz. I jeszcze tak powiem Wam, że właśnie te nudne rzeczy, o których teraz powiem, mają tak naprawdę największe znaczenie, nawet większe niż to, że Wy sobie zjecie raz na jakiś czas, nie wiem, pizzę, czy tam słodycze, czy tam coś tam innego, bo to, co się dzieje na co dzień, jest Waszą podstawą i jakby opiekuje się Waszym organizmem, a to, że Wy sobie zjecie pizzę, czy coś innego, no to już jakby jest, ma mniejsze znaczenie, jeżeli oczywiście to nie jest tak, że codziennie macie jakieś takie produkty wysoko przetworzone. Więc niestety te nudne rzeczy trzeba robić. I tak, przede wszystkim, na co ja zwracam uwagę, na pełnowartościowe posiłki, czyli żeby był tłuszcz w posiłkach przede wszystkim, bo wiem, że gdzieś tam jest taka moda, powiedzmy, na ograniczanie tłuszczu, więc jakby ja zawsze polecam, żeby nie bazować na tych najchudszych produktów i tych produktach zero procent tłuszczu, więc gdzieś tam sobie urozmaicamy też te tłuszcze. Awokado, pestki, nasiona, jakieś tłustsze kawałki mięsa, w sensie jakaś wołowina, no nie, kurczak, nie tylko pierś z kurczaka, ale też jakieś nóżki, jakaś wątróbka, wiecie, no w dietach oczywiście wegetariańskich może nie tylko ten nabiał zero procent, ale też sobie postawimy na inny nabiał, inne sery i tak dalej, i tak dalej, więc to jest według mnie ważne. No i białko w posiłkach, myślę, że też taka Rzecz, o której często gdzieś tutaj mówię, żeby to białko było, bo nadal widzę w dzienniczkach dziewczyn, które zaczynają ze mną współpracę, w sensie ostatnio widziałam w styczniu, bo wtedy był ostatni nabór na nowych pacjentek. No i powiem Wam jeszcze, że tutaj jedna kromeczka, jedna e, plasterek, jeden plasterek szynki, czy tam posmarowanie kanapki humusem zdecydowanie nie wystarczy, żeby tego białka było spoko. Zwłaszcza jak jecie dużo tych kanapek, czy nie wiem, trzy, cztery, a może nawet więcej kanapek na posiłek, no to żeby zrównoważyć te węglowodany, to zdecydowanie tego białka potrzebne jest więcej. Kolejna rzecz to nie eliminowanie produktów spożywczych w ogóle jakichkolwiek bez potrzeby. No oczywiście chyba, że mówimy o tych produktach wysoko przetworzonych, no to wtedy zdecydowanie tak, ale nie eliminujemy nabiału, jajek, węglowodanów, tłuszczy, jeżeli nie ma ku temu jakichś takich bardzo mocnych wskazań, tak? Czyli jeżeli ktoś Wam nie powiedział, że macie to zrobić, bo często samemu ciężko to wychwycić, w sensie dobra, tu muszę się trochę poprawić, bo jeżeli chodzi o nabiał, to uważam, że jeżeli macie jakiś taki ciężki do opanowania trądzik, e, przede wszystkim trądzik albo wysokie androgeny w P C O S, które też nie reagują na Wasze fajne, przyczynowe działanie, bo to też jest tego kwestia, to można spróbować wyeliminować nabiał na jakieś sześć osiem tygodni i zobaczyć, czy w ogóle jest jakakolwiek poprawa. Powinna być już w tym czasie poprawa. A jeżeli nie ma poprawy, no to znaczy, że gdzieś tam przyczyna jest w innym miejscu. Więc nie eliminujemy produktów, a zdecydowanie już nie eliminujemy glutenu na własną rękę, bo zawsze przed eliminacją glutenu, jeżeli podejrzewacie, że gluten jest tutaj problemem, to trzeba, koniecznie trzeba zrobić badania na przykład na celiakię, bo jeżeli wy ograniczycie gluten albo wyeliminujecie go, no to później celi- badania celiakie po prostu Wam nie wyjdą i nie będziecie wiedziały, z czym się tam borykacie. Więc jakby też glutenu zdecydowanie same nie wykluczajcie. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, to dla mnie ważne jest, żeby dziewczyny mimo wszystko się najadały, nawet dziewczyny, które są na deficytach energetycznych, czyli sytość po posiłku, bo lepiej, ważne jest, żeby naje- w sensie lepiej zjeść full na posiłek, tak, a i mieć z głowy to jedzenie na cztery godziny, niż później zjeść za mało na posiłek, bo wiecie, no gdzieś tam nie będę jadła więcej niż ktoś tam, już tyle, wydaje mi się, że dużo zjadłam, a później za godzinę jestem głodna i lecę do lodówki po, nie wiem, plasterek sera albo po, do szafki po, nie wiem, garść migdałów na przykład. No to już lepiej jest właśnie zjeść dużo, dużo więcej, nawet na posiłek, ale później po prostu nie podjadać, bo podjadanie to jeden z takich no, gorszych nawyków, które mamy, które bardzo negatywnie wpływa na i równowagę hormonalną, i na stabilność, i na jelita, i na nasze samopoczucie, właściwie na bardzo, bardzo wiele rzeczy. Kolejna rzecz, która, która tutaj jest ważna i właśnie taką podstawową rzeczą, to właśnie eliminowanie produktów wysoko przetworzonych. Typu właśnie, e, zwracam tutaj głównie uwagę na takie rzeczy jak kupne słodycze, jakieś gotowe rzeczy do jedzenia, Jak jakieś gotowe pasty kanapkowe, w sensie to nie jest też, nie jest też tak, że nie można ich jeść, tylko bardzo mocno ograniczać, tak? Głównie myślę, że słodycze i takie jakieś zupy w proszkach, w ogóle wszystko w proszkach, co nie powinno być w proszku, tak? Jakieś sosy i tak dalej, to jest zdecydowanie bardzo coś złego dla nas. A to właśnie wszystko przez to, że nie dość, że te rzeczy zawierają dużo tłuszczów trans, które absolutnie nie mają żadnych korzystnych właściwości dla naszego organizmu, to jeszcze właśnie często mają jakiś cukier i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam, że właśnie teraz, jak jestem w trakcie pisania książki na temat diety w zaburzeniach hormonalnych, to, to właśnie kwestia samych nasyconych kwasów tłuszczowych jest bardzo ciekawa, bo okazuje się, że faktycznie same kwasy tłuszczowe nasycone niekoniecznie są złe dla zdrowia hormonalnego, ale gorsze jest to połączenie ich w produktach, tak? No bo faktycznie produkty wysoko przetworzone mają duże ilości tych nasyconych kwasów tłuszczowych i to może być właśnie kwestia samych tych kwasów tłuszczowych nasyconych. Jejku, odwrotnie, że to może nie być kwestia właśnie tych kwasów tłuszczowych nasyconych, ale właśnie tego, w jakich połączeniach one są i w jakich produktach one są. A że na przykład słodycze lubimy, no to albo na przykład słone przekąski, to często po prostu jemy tego za dużo i to może faktycznie być realną przyczyną problemu. Więc nie eliminujemy na przykład owoców czy masła, a po prostu żywność wysoko przetworzoną. Także to jest mega, mega ciekawe. Także to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te podstawy, te nudne rzeczy, które chciałabym wam tutaj jeszcze przybliżyć, jeżeli chodzi o dietę dla wsparcia ogólnie każdej z Was. I no i przypomnę jeszcze o webinarze, jak komponować posiłki, posiłki w zaburzeniach hormonalnych, tak się nazywa, no bo tam macie wszystko też dokładnie powiedziane, co jeść, jak jeść i w szczegółach tam mówię o wielu, wielu rzeczach, też właśnie o nabiale, o glutenie, o soi również, o źródeł, źródłach białka, tłuszczu, węglowodanów. Oczywiście też takie podstawy są tam na tym webinarze zaopiekowane. I to są naprawdę takie rzeczy uniwersalne, dobre w każdych zaburzeniach hormonalnych, nawet w, insuli- w, tak, w insulinooporności w sumie też, ale chodziło mi tutaj o niedoczynność tarczycy, to o niej chciałam powiedzieć, więc tam też zawarłam takie tipy w kontekście samej niedoczynności tarczycy. Bardzo, bardzo mocno zachęcam właśnie do tego, tego webinaru, żeby sobie przesłuchać, zwłaszcza jak jeszcze gdzieś tam się gubicie. No i cóż, myślę, że przynajmniej mam taką nadzieję, że rozumiecie mnie i moje tutaj przemyślenia na temat samego używania słowa dieta i że mam prawo być tutaj niezadowolona z tego powodu, ale <laughs> powiem Wam, że kurczę, no nie wiem, nie wiem co zrobić z tym fantem, bo Bo nie wiem, jakie inne słowo mogłoby zastąpić albo jak to inaczej sobie pokładać. Jeżeli w ogóle macie pomysł, to może, hmm, może dajcie znać pod postem dedykowanym właśnie temu odcinkowi podcastu, albo możecie na mnie napisać wiadomość prywatną na Instagramie, jak macie pomysł, jak ugryźć właśnie słowo dieta, żeby oddać to, co chodzi, o co mi chodzi w diecie, czyli właśnie to na codziennie odżywianie i wspieranie hormonów jedzeniem pełnowartościowym i tak dalej, ale żeby jednak nie kojarzyło się to z restrykcjami, z ograniczeniami i tak dalej, i tak dalej, z taką dietą odchudzającą na przykład, nie? Jak to chyba zazwyczaj jest. Więc no dziękuję za przesłuchanie tego odcinka i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku. Oczywiście wszystkie linki też do mnie na Instagram, jeżeli Was tam jeszcze nie ma, i do webinaru, i do innych moich fajnych rzeczy zostawiam Wam w opisie tego odcinka. Także dziękuję za dzisiaj i trzymajcie się w ten wiosenny, prawie wiosenny, jeszcze nie wiosenny, ale prawie wiosenny czas. Także pa pa.